I dzisiaj temat w nawiązaniu do tego wszystkiego, o czym mówiliśmy w mm, zeszłym tygodniu, yy, ale wnoszący, myślę, wartość dla tych wszystkich osób, które czują się przeciążone nadmiarem obowiązków, które czują, że dzieje się tak wiele, że nie wiadomo, w co ręce wsadzić. Yy, I ta ilość spraw do załatwienia, do ogarnięcia powoduje, że czujemy różne napięcia, lęki, stres, frustrację. Och, można, słuchajcie, tutaj cały wachlarz wymienić różnych emocji, które możemy czuć. I różnych tak jakby skutków, konsekwencji, konsekwencji takiego przeciążenia, nie? Tak jak stres na przykład, który nie jest emocją, ale jest konsekwencją. E, więc dla tych wszystkich z Was, którzy m, słuchając tego myślą sobie, też tak mam, to dzisiaj będzie dla Was. Masz dużo na głowie, masz dużo do ogarnięcia, no to dzisiaj będzie z dedykacją dla Ciebie. Martynka, dzień dobry. Michał, witam Cię bardzo serdecznie. Ym, cześć, cześć. W Hawick sześć stopni i słonecznie. Aneta, dzień dobry. Jak tam u Ciebie dzisiaj? Ja tu szukam kluczyku, żebym mogła zobaczyć, ile tutaj tych stopni u nas. Boże, to jest za mną. Y, moja córka sobie w samochodzie nawet robi takie bazy, jamy, w których może się schować. No i jeżdżę z tym kocem tutaj. <laughs> siedem stopni, słuchajcie. siedem stopni dzisiaj na plusie. W nocy jest za to bardzo chłodno. Więc podobna pogoda jak w Szkocji u nas w Polsce. Reading chłodny, siedem stopni, ale wychodzi słoneczko i będzie pogodnie. A jak tam pogoda ducha dzisiaj, co? Jak wy się trzymacie? U mnie dzisiaj rano to było zachmurzenie i to ciężkie, ale się rozpogodziło. Między innymi dzięki właśnie tej jednej myśli, tej jednej strategii, którą będę chciała się podzielić z wami teraz. E, więc mam nadzieję, że Wam też się pomoże ta myśl, ta strategia rozpogodzić. Dla wszystkich, którzy są przeciążeni życiem, oto nadchodzi. Aneta, u mnie dwanaście stopni, ma być ciepło. Waldek, dzień dobry. Pogoda ducha jak na zewnątrz, oby tak zostało. Wychodzi słoneczko. No dobrze. Słuchajcie. Obudziłam się dzisiaj rano z takim przeświadczeniem, że jest tyle spraw do załatwienia i tyle spraw do ogarnięcia, że to jest zdecydowanie za dużo.
I kiedy tak się nad tym zastanowiłam i sobie to rozbiłam, słuchajcie, na kilka takich mm, obszarów moich <clears throat> głównych obowiązków życiowych, to okazało się, że nic dziwnego, że czuję się przeciążona, ponieważ jak najbardziej mam prawo się w ten sposób czuć, ponieważ wykonuję trzy niesamowicie więcej, trzy takie główne role, ale ile obowiązków w tych rolach, to głowa mała, jednocześnie. I to jest tak jakby e, zespół y, występował na scenie, orkiestra gra, nie? Jednocześnie ta sama orkiestra, która gra, w tym samym czasie sprzedaje bilety i gasi pożary i pilnuje porządku i, i zaprasza ludzi na salę i wszystko robi naraz, samodzielnie. To się nie może udać. <laughs> Albo zespół gra, ta orkiestra i wszyscy członkowie zespołu razem jako jedność, albo grają na scenie i występują, no albo sprzedają bilety, no albo wpuszczają ludzi, a, a albo sprzedają, słuchajcie, popcorn i kolę, no albo sprzątają salę, a wiecie, nie, nie jesteśmy w stanie zrobić tego wszystkiego naraz. I myślę, że to, czym się za chwileczkę z wami podzielę, w dużej mierze nawiązuje do tego, o czym mówiliśmy w tym tygodniu, że nie wszystko trzeba naprawić, czasami wystarczy przytulić, nie? Mówiliśmy o tym. No jednocześnie są takie rzeczy, które jednak trzeba będzie naprawić i które trzeba będzie na, e, załatwić. No nie, nie uciekniesz od tego. Jeżeli jest jakiś realny problem w twoim życiu do rozwiązania, to nie będziesz go przytulał. Przytulić to możesz siebie w tym wszystkim i te swoje emocje, ale pewne problemy trzeba, trzeba będzie rozwiązać. I teraz my wiemy, że jeżeli będziemy chcieli wszystkie problemy rozwiązać naraz, to będzie to wręcz niemożliwe do wykonania, bo jeżeli występujesz w tym momencie na scenie, no to nie będziesz rozmawiać z, z panią Krysią i sprzedawać jej, słuchaj, coli i, i, i czegoś tam jeszcze innego, nie? A w międzyczasie wpuszczać pana Krzyśka, który chce wejść, a w międzyczasie jeszcze coś innego. Mówiliśmy sobie o tej łagodności, żeby wykazać się tą łagodnością dla siebie i myślę, że w ramach tej łagodności fajnym podejściem mogłoby się okazać, żeby zatrzymać się na chwilę w tym pędzie związanym z załatwianiem tych wszystkich załatwień i odpowiedzieć sobie na jedno, oczywiście ważne pytanie, jak w Dniu Świra. Nie, chłopaki nie płaczą, to było. Musisz sobie odpowiedzieć na jedno ważne pytanie. Co chcesz w życiu tak naprawdę robić? I robić to. Yy, więc nie, to będzie jednak inne pytanie. To będzie pytanie pod tytułem, która z tych rzeczy realnie i naprawdę m- musi być wykonana w tym momencie?
Bo mi wydawało się, że wszystkie z tych spraw, które mam do wykonania, one są wszystkie równie ważne i równie, równie pilnie. Pilne. Okazuje się jednak, że gdyby się przyjrzeć tak na zimno tym naszym sprawom, to są takie sprawy, które są pilne i bardzo ważne i one muszą zostać wykonane w pierwszej kolejności. Okazało się, słuchajcie, że ja takich spraw mam jedną tak naprawdę, która jest absolutnie pilna i potrzebuje być wykonana w pierwszej kolejności. I co ciekawe, okazało się, że można ją wykonać w ciągu dziesięciu minut, co też zrobiłam. Yy, Można byłoby na nią poświęcić dwie godziny albo cały dzień, ale można było ją wykonać w dziesięć minut i tyle czasu poświęciłam tej sprawie. Yy, Jaka jest taka rzecz, taka sprawa, którą mógłbyś załatwić, albo takie działanie, które mógłbyś podjąć jeszcze dzisiaj, w tym momencie, tak jak stoisz, zrobić taki pierwszy krok w rozwiązaniu sprawy, która jest pilna i, i bardzo ważna, albo jakie jedno działanie mógłbyś, mogłabyś podjąć, które oddałoby ci poczucie sprawczości, które pomogłoby ci odzyskać kontrolę nad twoim życiem, które dałoby ci większy pokój, spokój. Jedna mała sprawa. Czasami to może być coś naprawdę drobnego. I już. I już. I wtedy jak załatwisz tą jedną sprawę, to możesz, jeżeli masz zasoby, zastanowić się nad tym, dobrze, to jak to już jest załatwione, jaka jest moja w tym momencie, już teraz jak to zostało załatwione, najpilniejsza sprawa, niecierpiąca zwłoki. Jeżeli jest to duża sprawa, to jak mogę rozbić ją na mniejsze etapy i zrobić ten pierwszy krok. Takie podejście mm, niby mm, no ma sens, ale jakoś nie jest intuicyjne dla nas. Bo kiedy martwimy się, to lubimy się często martwić wszystkim naraz, a nie jedną sprawą jednocześnie. Te sprawy lubią się nawarstwiać. One lubią yy, yy, ta, w, taki, w takie sterty rosnąć. I wtedy, yy, jeżeli masz taką stertę i próbujesz wszystko z niej, że tak powiem, załatwić, no, no tak jakby nic dziwnego, że czujesz się człowieku yy, przygnieciony tym wszystkim. Więc to tyle tak naprawdę. Chmurka, mam pytanie, halo, mam pytanie. Czy chmurko, czy to jest pytanie na temat, czy całkiem od czapy? Jeżeli od czapy, to być może może ono poczekać na inny czas. A jeżeli jest na temat, to wal śmiało.
Ym, ja was z tym zostawię, bo tutaj nie, nie trzeba więcej dopowiadać. Jaką jedną z tych wszystkich rzeczy, które w twoim życiu wymagają załatwienia, którą możesz załatwić mm, od ręki, a która oddałaby ci poczucie sprawczości, albo która jest najpilniejsza i wymaga natychmiastowego działania, i jaki byłby pierwszy krok, yy, który można byłoby wykonać w ciągu piętnastu minut. Z tym was zostawię. Moje miśki, życzę ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem twojego życia, bo tylko ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jaka, jakie działania podejmujesz, przez to, nad czym się skupiasz oraz przez to, na ile y, potrafisz spojrzeć na twoje trudności i problemy całościowo, ale tylko po to, żeby wybrać jeden, którym zajmiesz się w jednym momencie. Mając świadomość tego, że są takie trudności, które i problemy, które są dla ciebie ważne, ale które nie są takie pilne i mogą poczekać. Yy, moje miśki. Cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Do zobaczenia w poniedziałek w tym samym miejscu, o tej samej porze. Buziaki.